Bardzo dobrze, Velmo. Myślałem, że czarna Lilith ucieknie z piątym kawałkiem na dobre.
A gdzie ta upiorzyca jest?
Sama nie wiem. Odleciała sobie.
Może chcesz małego całusa na drogę, kudłatniutki?
Kurczę! Chyba raczej nie.
Witajcie, przyjaciele.
Brzydki Jimmy?
Już nie brzydki. Przez ten upadek wołają na mnie Jimmy Przystojniaczek. Podobam ci się, Daphne?
Ja zaraz zwymiotuję.
Nie przejmuj się. Wyglądasz czadowo.
Dzięki, Fred. I zobacz, co znalazłem, kiedy spadłem z góry.
Szczęśliwa futbolówka.
Kochani, my mamy te trzy kawałki. Dwa kawałki ukradł Perykles, a to znaczy, że...
Został już jeden fragment.
Tak, i mam dziwne przeczucie, że jeśli nie znajdziemy szóstego, to on w końcu znajdzie nas.
Nibiru.